To wyjątkowy rok dla Bytomia. Po raz pierwszy w budżecie miasta ma się znaleźć ponad miliard złotych. Już w najbliższym czasie zmiany mają być widoczne gołym okiem. Ale co chcieliby zmienić w swoim mieście sami mieszkańcy?
Oj, co się powinno w mieście zmienić? Przede wszystkim porządek. Bo tak jak wyglądają ulice, to jest przerażające. Ja mieszkam na ulicy Katowickiej i po prostu wstyd. Człowiek się pochyla, papierek podnosi, no ale tragicznie to wszystko wygląda. To, żeby ludzie sami w sobie też poczuli taką potrzebę, że koło siebie no, no warto ten porządek zachować, tak?
Nie mam pojęcia.
Żeby szybciej obsługiwali przy rejestracjach. Tam jest tragedia. Dzisiaj około czterdziestu osób w kolejce jest przede mną, było przede mną. Już tu jestem ponad godzinę i muszę wykupić następny bilet.
Znaczy monitoring na dworcu może założyć, o. Ostatnio mamę napadli, a podobno nie ma.
Więcej tak zieleni w mieście. No tak, chyba by wszystko okej, no.
No Bytom się już wyludnia, nie? No, no Bytomiu, no, no Bytom, Bytom już... Kiedyś to był Bytom ładny, piękny, a dzisiaj to wszystko się wali przez szkody górnicze.
Ja bym powiedziała, że tu jest dużo do, do zmiany, bardzo dużo. Nie wiem, od czego zacząć, w każdym razie mieszkam od urodzenia i wiem, że żadnych popraw za bardzo nie było. Nigdy. Także może nowe rządy, jak są, przy, przyszły, może coś tam ruszy, ale póki co do tej pory to te kopalnie, te huty, to wszystko, ta likwidacja. Praktycznie Bytom jest jedna ruina.
Czystość, jeszcze raz czystość.
Co bym zmieniła? Na pewno mniej reklam, <laughs> które tutaj y, wszędzie stoją i według mnie jest ich za dużo. No i remonty, odrestaurować te piękne miasto, bo naprawdę kryje fajną historię w sobie i warto by ją było pokazać. Chyba tyle.
Mnie się w Bytomiu bardzo podoba. No, dużo, za dużo z tych zniszczonych kamieniczek, no, to mnie boli, bo no, bo to nieładnie wygląda i niebezpiecznie. Przede wszystkim to. Więcej kwiatów na rabatach, więcej zieleni. Tyle bym zmieniła.